Hej, cześć, siemano wszystkim, tutaj ja, theromanek sto i witam was w piątym odcinku z serii tutoriali poświęconych Unity trzy D i C Sharp. W poprzednim odcinku stworzyliśmy sobie takie oto ognisko. Dodaliśmy dźwięki, dodaliśmy system partikli jako ogień i jako dym. Yy, poza odcinkiem zmniejszyłem wielkość tego yy, na pół, z jednego na pół, żeby ognisko było trochę mniejsze. Dobra, także w tym odcinku zajmiemy się oskryptowaniem tego ogniska. Także pierwszą rzeczą, jaką musimy zrobić, to w graczu, no musimy nadać mu tag gracz. Nie mamy go tutaj, dlatego klikamy add tag i tutaj w element zero wpisujemy gracz. Dobra, teraz przechodzimy do gracza i tutaj, gdzie mam tag i mam untagged, to zaznaczamy jako gracz. Klikamy najlepiej apply i zostawiamy. Dalej, do ogniska dodajemy collider, który będzie naszym wyzwalaczem, czyli triggerem. W tym celu klikamy Add Component, Physics i w moim wypadku Sphere Collider. Rozwijamy go, zaznaczamy is trigger, to znaczy, że możemy przez niego przenikać. Dalej radius zwiększamy i teraz możemy ją dostosować za pomocą trzymania shifta i rozciągania tych kropek. Także rozciągamy to tak troszeczkę. No, mniej więcej tyle. Powiedzmy, że będzie dobrze. Jeszcze trochę może. Ok. Teraz na pewno będzie dobrze. Z takiej odległości po prostu będziemy mogli rozpalić ognisko. Także teraz jeszcze w dźwięku oznaczam play on awake, to zapisujemy. O mój Boże, dlaczego tak? What the hell, coś tu się popsuło. Mm, dobra, zostawiamy tylko to. To sobie zostawimy. Ok. Także teraz, tutaj widzę, jakieś mam błędy, ale to nic. Klikamy New, Create, mm, C Sharp Script i nazywamy go ognisko. Włączamy. Czekamy oczywiście chwilę. Ok. Także usuwamy te komentarze, bo nie są nam potrzebne. I piszemy publiczne zmienne. Pierwszą zmienną będzie publiczna boolowska. I ją nazwiemy czy zapalić. Dalej będzie kolejna publiczna zmienna typu bool. Yy, czy można? Jest to równoznaczne, czy można zapalić, ale żeby było krócej, zapisujemy tak. Dalej mamy publiczną zmienną typu bool, yy, czy zapalone. Jest to nam potrzebne do tego, żeby zgasić ognisko będzie. I dalej public bool czy pokaza pokazać. Jest to będzie nam wyświetlać lub nie wyświetlać y, informacji, jakim przyciskiem, pod jakim przyciskiem po prostu się włącza, włącza ognisko. Dalej piszemy public particle system. Nazwijmy to particle particle jeden. A dalej piszemy public particle system particle dwa. Średnik oczywiście na końcu. Dalej piszemy public audio source. Ok, nazywamy to dźwięk. I piszemy dalej public light światło. Te publiczne, y, powiedzmy zmienne, czyli particle system, odpowiadają za to, że to tutaj możemy przyciągnąć particle, czyli przypisać particle system, żeby operować ich opcjami. Tak samo z audio source'em i z lightem. Dobra, także teraz to zapisujemy. Przechodzimy do Unity. Do ogniska. Wrzucamy skrypt. Ok. I tak, do particle jeden przyciągamy ogień. Do particle dwa dym. Dźwięk. Będzie to ten audio source. Light, point light. Dobra. Także wracamy z powrotem do MonoDevelopa. I teraz napiszemy nową funkcję, czyli void on trigger stay. Jest to funkcja odpowiadająca za to, że kiedy wejdziemy w dany collider, który jest triggerem i w nim staniemy, wtedy będzie możliwość wykonania tego kodu. I w dwóch nawiasach piszemy collider col i dalej pod spodem oczywiście dwie klamerki. I w tych dwóch klamerkach piszemy coś takiego. If czy zapalić jest równe true i mm, input, czyli teraz będziemy chcieli, że po naciśnięciu również przycisku kropka get key down, czyli po wciśnięciu przycisku w dół, dwa nawiasy i tutaj teraz podajemy nazwę, czyli key code, po kropce wpisujemy literę, w moim wypadku będzie to E.
No i dobra, teraz pod spodem piszemy warunek. Yy, tak, no przepraszam, jeszcze jeden w ogóle trzeba tutaj dodać warunek. Trzeba napisać if col kropka tag równa się w dwóch nawiasach gracz. Musi, musi być identycznie wpisane jak tam, co, co dodawaliśmy na początku odcinka. I w to zamykamy sobie to wszystko. Zrobimy tutaj jeszcze tylko, żeby kod był przy, czytelny i przejrzysty. Tutaj damy tabulator. No i dobra. Teraz tutaj napiszemy, aby wyłą- żeby nam włączyło particle. Czyli piszemy particle jeden kropka enabled emission równa się true. Takie coś włącza nam particle. Jeżeli tutaj damy wartość na false, wtedy je wyłącza. Także piszemy tak samo do particle dwa kropka enabled emission równa się true, czyli że włączy. Dalej piszemy audio kropka, nie, nie audio, chwila, dźwięk kropka play, dwa nawiasy i średnik. Takie coś zaplayowywuje nam dźwięk. I dalej piszemy light, światło, kropka, mm, enabled równa się true. Co oznacza, że włącza nam światło. I jeszcze chcę tak zmienić, że to światło jest włączone. Ok. Bo myślałem, że miałem włączone, że jest włączone. Także teraz tutaj dodamy, czy zapalone równa się true, bo wtedy za zapalimy to ognisko. Także, także tutaj zapiszemy, czy można, jest równe false, bo, je, bo jest już zapalone. I piszemy, czy zapalić też jest równe false. Dobra. Teraz w funkcji start piszemy particle kropka enabled emission, tak jak tam, tylko że tutaj zmieniam wartość na false, żeby na starcie były włączone. Dalej piszemy particle dwa, chwilkę, particle dwa kropka enabled emission równa się false.
Dalej piszemy w sumie tyle. Tak, tak. Bo światło mamy wyłączone tak czy siak. Dobra, tylko teraz muszę skorzystać z ściągawki, bo jeszcze muszę... Aha, czyli tutaj też widzę... Dobra, to w sumie możemy dodać zabezpieczenie, że światło kropka enabled równa się false. To jest już w ramach zabezpieczenia, gdybym to przez przypadek włączył. I widzę, że tam też dałem, że czy można jest równe na true, także ja to tak wolę zostawić, bo potem może coś nie działać. Dobra. I teraz wyświetlimy sobie informację o tym, jakiego przycisku musimy użyć. Także piszemy void y, on G U I i pod spodem piszemy tak. If y, czy zapalić równa się true, to wtedy G U I kropka box, dwa nawiasy, new rect, kolejne dwa nawiasy i w tych nawiasach piszemy tak: screen, czyli screen width, czyli szerokość ekranu podzieloną na dwa. Dalej piszemy screen, po przecinku oczywiście, screen kropka height mnożone przez dwa, odjąć screen height, kropka height, oj, screen kropka height, przecinek i teraz podajemy wielkość okna, czyli w moim przypadku to będzie dwieście na pięćdziesiąt i teraz tak, od wartości screen width dzielone przez dwa, screen height, przepraszam, odejmujemy połowę yy, szerokości okna, czyli w moim przypadku będzie to sto, bo dam okienko na dwieście, a tutaj yy, w wysokości, w wielkości od góry ekranu piszemy dodać, odjąć sto pięćdziesiąt pikseli, co da nam to, że po prostu będzie to sto pikseli od dołu ekranu. I teraz tutaj po przecinku piszemy naszego stringa, czyli tutaj napiszemy naciśnij E, aby, po, aby zapalić ognisko. Ok. Naciśnij E, aby zapalić ognisko. No i tyle. Zakończamy to. Dobra. Yy, I dobra. Teraz trzeba będzie jeszcze dodać, bo na razie to jak, jak zobaczycie, to nie zadziała. Kiedy za, zaplayuję grę i podejdę, nic się nie wyświetla i kiedy nacisnę E, też się nie wyświetla. A to dlatego, że jak tutaj możecie zobaczyć, ta zmienna nie jest na true. Możemy teraz y, ją przepisać, tylko ja muszę zobaczyć, jak ja to zrobiłem.
Aha, po prostu dałem pod tym, że czy zapalić jest true. No to tutaj tak samo zrobię. Napiszę po prostu, że czy zapalić jest równe true. Niestety muszę czasami, żeby sprawdzić, jak to napisać, muszę zaglądać do notatnika, dlatego że nie mam drugiego monitora, a laptopa teraz nie mogę wziąć. No i dobra, i to już powinno działać. Także, póki pamiętam, dodam sobie jeszcze tutaj jeden warunek. If yy, czy można równa się false, to wtedy czy zapalić również się równa false. Yy, jedno równa się false. Dobrze mówię? Czy zap... A nie, przepraszam, to ma być czy zapalone, czy pokazać. Czyli kompletnie nie te dwie. Czy. Czy zapalone, to wtedy czy pokazać. Tak to tu napisałem i tak to powinno działać. Czy, czy to ma sens? Yy, Boże, nie false, tylko true. To nam po prostu potem pomoże przy wyłączaniu ogniska. Dobra. To zostaje. Oczywiście nie musimy tutaj dawać klamer, bo jeżeli tak to zapiszemy, to tylko kod w tej linijce, czyli w moim wypadku trzydziesty czwarty będzie działać. Dobra, i teraz zobaczmy, czy zadziała. Podchodzę do ogniska, klikam E i jak widzimy, się włącza. Tylko że widzę, że czy zapalić yy, nie ma wartości false. Co oznacza, że gdzieś coś to powoduje, że tak się dzieje. Tylko teraz pytanie, które to powoduje. Coś tu na pewno musi powodować to, że zapalić jest dalej na true. To nie powinno tego powodować, ale zaraz zobaczymy. No tak, no czy zapalić jest true, ale tutaj możliwe, że... Mm. Ta, aha, dobra, dobra, już wiem, jak to trzeba. W funkcji update należy napisać tak, że if czy można jest na false, to wtedy czy zapalić też jest równe false. I teraz zobaczmy.
Ok. Podchodzę do ogniska, klikam E i jak widzimy, zniknęło nam to. Kiedy wyjdę i wejdę, nadal tego nie mamy. Także wszystko działa. Dobra. Także teraz y, dodamy sobie wyłączanie ogniska. Także kopiujemy sobie włączanie. Wklejamy pod spodem. I teraz tak, tutaj czy zapalić jest... Yy, chwilę. If czy zapalone jest równe true. Czy zapalone jest równe true. I wciśniemy przycisk, w moim wypadku F. Oczywiście tutaj możecie dawać dowolne przyciski. To wtedy. I teraz zmieniamy wszystkie wartości, które wcześniej były na true na false, a false na true. Także tutaj zmieniamy false. Tutaj też zmieniamy na false. Tutaj zmieniamy na true. Nie, na false. Przepraszam. Tutaj też na false. Tutaj na true. I tutaj też będzie na true. I teraz tylko zmieniamy dźwięk kropka play na dźwięk kropka stop. Ok. I to wszystko powinno działać. Zobaczmy. A, tylko jeszcze dodamy sobie w funkcji onGUI. Dodamy sobie, żeby tutaj nacisnąć F. Dobra. Przejdźmy do Unity i zaplayujmy grę. Podchodzę, klikam E i coś się popsuło. Coś jest nadal źle. Chociaż nie powinno być. A, już wiem dlaczego. To dlatego, że nie dodałem voida innego, czyli on trigger exit w nawiasach coli, collider call voidzie tym piszemy tak jak mam tutaj, czyli czy zapalić i czy pokazać jest równe false. Czy zapalić? Nie, czy, znaczy, czy pokazać też, ale to później. Czy zapalić jest równe false i czy pokazać, czy pokazać też jest równe false. Średnik. Dobra. Czy tutaj o czymś jeszcze nie zapomniałem? Raczej nie. Wszystko już powinno działać.
O, nagrałem już siedemnaście minut, trochę długo, ale to nic. Klikamy play. Podchodzę. Ojej, oj, coś się baguje. Coś jest nie tak. Boże, tu nie czy zapalić, tylko czy... Czy pokazać. O. Tak, tak, tak. Nie zmieniłem tego po prostu, bo to kopiowałem i dlatego. Też powinno na pewno działać. Naciskam E, zmienia się na F. Wychodzę, wchodzę, jest F. Naciskam F. I teraz trzeba jeszcze czy pokazać, żeby było na false. Czy pokazać równa się false. Ok. Oczywiście po tym, jak dodamy skrypt na ekwipunek, będzie trzeba zmodyfikować trochę ten skrypt, tak żeby po prostu, kiedy mamy rozpałkę, na przykład taki item po prostu się nazywa rozpałka, albo na przykład jakieś patyki, to wtedy możemy rozpalić ognisko. I oczywiście potem na przykład możemy podmieniać model tego ogniska, ale to już takie bardziej zaawansowane jest. Także to na pewno kiedyś pokażę, ale na pewno nie w najbliższej przyszłości. Dobra, naciskamy E. Wszystko działa. Wychodzę, ognisko się ładnie pali. Podchodzę, chcę je zgasić, naciskam F. I wszystko się zgadza. Teraz naciskam E, znowu się włącza F, włącza i tak mogę cały czas. No i dobra. Także wszystko działa. Teraz dodamy sobie to, aby co powiedzmy, co ileś tam minut ognisko po prostu gasło, żeby się nie paliło w nieskończoność. Także w funkcji update piszemy if. A nie, przepraszam, najpierw musimy sobie dodać nasz timer. Także na razie go napiszę nieukrytego, tak żebyśmy to wszystko widzieli. Także piszemy public float timer sześć i tutaj piszemy tak, w funkcji update if timer sześć jest większy równy na razie, żeby to pokazać dwadzieścia sekund, to wtedy yy, i tutaj kopiujemy to, co było w wyłączeniu ogniska. Wklejamy tu, nic nie zmieniamy. Tylko jedyną rzeczą, jaką dodajemy, jest else. Else if chyba tutaj miało być. Tak, else if. I tutaj y, czy zapalone. Tak, czy zapalone jest równe true, to wtedy timer sześć plus równa się time kropka delta time razy zero kropka dziewięć f średnik. I teoretycznie to wszystko powinno działać. Zaraz zobaczę sobie, czy na pewno dobrze napisałem. Dobrze napisałem. No. Czyli daję play.
Podchodzimy do ogniska, klikamy E. Jak widzimy, nasz timer się nalicza, odejdę również się nalicza. A, zapomniałem w paru miejscach tylko dodać pewnej jednej istotnej rzeczy. Tutaj, czy tutaj? W którymś miejscu trzeba dodać, żeby timer A się zerował. Tak, przy wyłączeniu timer ma się zerować. Przy wyłączeniu ma być, ma się zerować i tutaj. Timer jest równy zero, żeby naliczało ponownie, kiedy włączymy. Dobra. Klikam play. Podchodzę, klikam E. Czekamy dwadzieścia sekund. W tym momencie, kiedy mam trochę czasu, powiem wam o jednej ważnej rzeczy. Chodzi o to, że mam do was pytanie. Czy chcielibyście, abym zrobił y, obrażenia od ogniska? Jeżeli tak, musicie to napisać w komentarzu. Jeżeli będzie jakikolwiek komentarz, że ktoś to chce, to wtedy oczywiście to zrobię. O, i jak widzieliście, timer nabił się do dwudziestu, no i ognisko gasło. Także teraz mogę nacisnąć E i kiedy nacisnę F, zeruje się. Oczywiście, jeżeli tego nie chcemy, nie musi się to zerować, ale moim zdaniem to nie ma trochę sensu, bo wtedy yy, byłoby to w sumie takie trochę dziwne, że jak zgasimy ognisko i jak zapalimy, to ono będzie krócej, yy, to krócej się paliło. To tak trochę sensu nie ma. Również możemy dodać jakieś zabezpieczenia, żeby się nie dało ogniska zgasić, ale to jest, nie wiem, nie wiem po co by to w sumie było, zapalanie i zgaszenie ogniska, ale tak dodałem, żeby może się to komuś przyda, ktoś ma pomysł, jak to wykorzystać. Dobra, czyli skrypt na ognisko, na włączanie, wyłączanie ogniska oraz wyłączenie go po jakimś czasie zrobione. Ja to powiedzmy ustawię na jedną minutę. No i dobra. Także to by było na tyle w tym odcinku. Czekajcie, włączymy tylko, żeby się na maksymalnym okienku włączyło. Także to byłoby na tyle w tym odcinku. Tak więc komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, a przede wszystkim oglądajcie. No i do kolejnych filmów. Na razie, no i cześć.
Jeżeli jakiekolwiek zagadnienie z powyższego tutoriala jest dla Ciebie niezrozumiałe lub po prostu potrzebujesz pomocy, to zapraszam na forum Kurso Center. Link w opisie. Polecam.